Wirtualna rzeczywistość wkrótce będzie dostępna dla każdego w gminie Płośnica. Do świetlic wiejskich wyremontowanych i oddanych do użytku w ubiegłym roku zostaną zakupione urządzenia umożliwiające wkroczenie do wirtualnych światów. O szczegółach mówi wójt Krzysztof Groblewski.
Ogłosiliśmy przetarg na dostawę sprzętu V R z technologią i z jej wdrożeniem w miejscowościach, w dwóch świetlicach miejscowości Jabłonowo i Rutkowice. Mam nadzieję, że w ciągu trzech tygodni ten sprzęt trafi do, do świetlic i młodzież, która przychodzi na zajęcia do, do jednej i do drugiej świetlicy, będzie mogła z tego korzystać. Wiem, że jak mieliśmy spotkanie wcześniejsze na otwarcie świetlicy, to młodzież bardzo chętnie interesowała się tym sprzętem, także myślę, że będzie się to cieszyło dużym zainteresowaniem. Wszystkich zapraszam, jeżeli już ten sprzęt będzie, do korzystania z zajęć w świetlicy.
Technologia zrobiła wrażenie nie tylko na młodzieży.
Próbowałem, bałem się trochę, żebym gdzieś nie spadł. <laughs> Nie spadł w przepaść. <laughs> Ale myślę, że to jest fajna zabawa, także wszystkich serdecznie zapraszam.
Już wkrótce w naszych świetlicach zobaczymy młodzież i nie tylko z goglami do wirtualnej rzeczywistości na głowie. Póki co w Jabłonowie i Rutkowicach, ale nic nie stoi na przeszkodzie, by osoby zamieszkałe w innych miejscowościach odwiedziły sąsiadów, by spróbować tej nowoczesnej technologii.